Cześć, witam bardzo serdecznie. Wychodzę dzisiaj do Was z bardzo ciekawą promocją, bonusem i czymś jeszcze. Patrzymy właśnie na giełdę, giełdę Coinex, która ma wyłączność, wyłączność na pewien token. Jeśli jesteś fanem tokenów, które są tak zwanymi meme coinami, to być może słyszałeś o gorącym temacie, jakim jest Nacho. Ten token właśnie dostał listing na giełdzie Coinex. Jest to token K R C dwadzieścia, to protokół na Kaspa, podobny do B R C dwadzieścia na Bitcoinie. Został on uruchomiony piętnastego września. Przeszedł, przeszedł weryfikację oczywiście listowania i właśnie uruchomił również na Coinexie konkurs handlowy. Ciekawostka właśnie, ekosystem K R C dwadzieścia nie ma żadnego wsparcia C E X, czyli w scentralizowanych giełdach. Jedynym rodzynkiem tutaj właśnie jest Coinex, ale to nie wszystko. Coinex oferuje bardzo ciekawe rozwiązania, również, również do pasywnego zarabiania. Takim, takim rozwiązaniem na przykład jest Automated Market Making, o czym już robiłem, już robiłem pewien materiał. Tam po prostu dostarczamy płynność i wypłacane nam są codzienne dyw-, dywidendy. Bardzo fajną sprawą, bardzo fajną sprawą tutaj na, na Coinexie jest też mining. Jest też, o, jest też oczywiście staking, ale mining, ostatnie dwie sesje, dwie sesje były, były bardzo, bardzo lukratywne. Aby dołączyć do miningu, należy mieć token C E T, natywny token C E T tej giełdy, który ja rozdawałem, rozdawałem jakiś czas temu też w promocji. Zobaczmy, jak ten token sobie radzi. Zobaczcie, to była ta sytuacja, w której, w której optowałem na wzrost, taki klasyczny, klasyczny, książkowy, można powiedzieć, uptrend z, z jasno wyznaczonym targetem, którego, którego cena się trzymała. Market cały czas bardzo, bardzo silnie tutaj nam się trzyma. Zobaczcie, pierwsze wsparcie, pierwsze wsparcie zostało obronione, cena nam idzie w bok. Zobaczymy, czy to już będzie ta reakumulacja. Ale wracajmy do tematu. Tematem dzisiejszym jest oczywiście coin, o którym wspominałem, czyli coin Nacho, którego listing niedawno ukazał się na gie-, na giełdzie Coinex, tylko na tej giełdzie C E X możesz bez problemu, bez problemu tradować ten właśnie coin, a na chwilę obecną trwa turniej, Już się przełączamy do strony z tym wydarzeniem. No i tutaj macie, macie wszystkie, wszystkie informacje na ten temat, jak dołączyć, Join Trading Volume, ranking, macie tutaj odnośnik do tego. Oczywiście nagrody są rankowane poprzez, poprzez ilość Twojego obrotu na giełdzie tym właśnie coinem i rozdysponowane, jak widać, jak widać tutaj w tym, w tej oto tabeli. Serdecznie Was zapraszam na Coinex, tym bardziej, że razem z tym eventem uruchomiłem też maksymalną zniżkę, jaką giełda mi pozwoliła. Jest to dwadzieścia procent cashbacku, jeśli chcesz skorzystać nie tylko z Nacho, ale z różnych innych ofert w przyszłości, jakie oferuje ta giełda, a naprawdę mamy tutaj kompleksowy pakiet, kompleksowy pakiet narzędzi dla każdego tradera czy też inwestora, który, który warto gdzieś mieć w swoim portfolio. Tym bardziej zobaczcie, że jako pierwsza giełda Coinex dostała, dostała aprobatę, aby tradować takim coinem. Być może w przyszłości te sytuacje będą się powtarzać, a ty będziesz już gotowy ze swoim kontem Coinex zasilonym, zasilonym i gotowym do, do działania. Od siebie daję tą maksymalną zniżkę, jeśli chcesz, dołącz, sprawdź sam i podążaj za kolejnymi filmami o Coinex, które zapewne będą pokazywały się na moim kanale. Tyle ode mnie. Pozdrowienia dla wszystkich fanów, dla wszystkich fanów meme coinów i dla wszystkich traderów, inwestorów i widzów mojego kanału. Serdecznie Wam dziękuję, że jesteście ze mną, oglądacie moje filmy. Pozdrawiam, cześć.